Patrzę wyposażenie, czy mamy.
Wszystko jest.
Dobra. Jedziemy.
Chodź zobaczysz, jest takie troszkę ryzykowne to wszystko. Wiesz, strach ma wielkie oczy. Nie ma gałęzi, nie ma niczego. Ona nachylona jest w dobrą stronę. No tylko ją ściąć i tyle, no.
Mhm.
Patrz, jak nam czystkę zrobili, widzisz? Tutaj, ale czuba nie ma, widzisz? Czuba złamało. No tutaj nie pójdzie przecież w te D T. Jak natniemy w tę stronę, tutaj natniemy, no.
No nie pójdzie, ale...
To się owiniemy, to musi pójść w tę stronę, no. Wiesz, to, to już patrz tutaj, patrz, tu mamy dwie, zobacz, tu mamy dwie, a, które asekurują. To, to, a zobacz, jeszcze ci przyniosę poziomicę, że w tę stronę to jest nachylone, to...
Mhm.
I zobacz, o, tutaj był czubek.
Ścinamy tego byka. No grubo.
Tutaj, tutaj był nasz czubek. Jeszcze żeśmy chyba w, w grudniu patrzyli, no że patrzyłem, że ona, pojechałem do swojego lasu i patrzę, kurde, no wierzchołek leży. Trzeba go posprzątać i no i trzeba ściąć, bo to nie ma, nie ma co. Może on się ułamał, takiego chyba pod, na, na, pod śniegiem go to wszystko ten, przełamał się i przerzuciło go.
Bo się ułamał. Ile tego lasu mamy tu?
Tutaj mamy czternaście arów.
czternaście arów.
czternaście arów to jest chyba... Ja tak jeszcze nie mierzyłem, wiem, że e, mamy stąd, tu jest miedza. Wiesz, to też jest dobrze miedza. O, to, to ściąć, to będzie problem, patrz, zobacz.
O kuźwa.
Tu przy budynku, wiesz, to ściąć to będzie problem, to trzeba będzie kogoś nająć.
Ale to już jest... Ale to całkiem ładne jest, widzę.
To wszystko też jest nasze tutaj, opatrz.
O, no.
O, zobacz sobie, widzisz to? Kolega ojca mieszkał i tutaj ten sobie tak, o dobra, to mogę to sobie ogrodzić. I to ojciec mu pozwolił tak tutaj, ten wjazd, żeby miał, ale tu nasze jest tak, o, tak do to, to, o, rozumiesz?
A, czyli to jeszcze ten...
To jak tu słupek, to idzie miedza, o, tak o, o.
Aha, w ten sposób.
No i tak pozwolił mu ten.
Czyli sobie... Okej, no rozumiem.
Powiem ci naprawdę, widzisz, i to masz raz.
Kuź.
Tu są naprawdę, to jest, to jest naprawdę bardzo taki, wiesz, wartościowy.
Tu jest jeden, drugi, ten...
Zobacz, patrz. On jest czysty. sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć albo dziesięć metrów. Ja dokładnie tego nie wiem, ale to tam jest do końca tutaj drogi.
A na, jak, na, na jaką długość?
Ja myślałem, że mamy tam dalej, mamy tylko do końca.
O. Czyli to też wszystko.
Tu był seklak i ktoś nam zapierdzielił go. Ktoś nam gwiznął z seklaka. To była ta jodła.
Co się kręciła? To tak, pamiętam.
Tutaj, ta jodła. Tutaj, o.
Flashbacki mam z pamięci.
Pamiętasz, jak żeśmy tutaj ciągnikiem manewrowali?
Pamiętam.
Ona stanęła jak słup. Ona miała pójść w tamtą stronę. Ale to tak... Pamiętam wtedy bezwietrzna pogoda była. Ona była takiej wielkości, no jak tutaj widać, sporej. Ja bym powiedział, że ona troszeczkę mniejsza była od tej, wiesz? Troszeczkę mniejsza od tej była. Ściąłem ją, a ona nic. Bijałem tu kliny, nic. Bym powiedział, nawet wiatr był taki niesprzyjający, że ja nawet bardziej na te kliny dał. I tak stała. No i wtedy co? Co zrobiłem? Pamiętam, ciebie tu zostawiłem, mówię, słuchaj, Chłopie, ile ty wtedy miałeś lat? Młody byłeś. I mówię, słuchaj, ty sobie obserwuj z daleka. Na pewno ci na ciebie nie poleci, będziesz widział. Bo tak przyjechaliśmy,
No jakoś tu się zawiesiła na górze, pamiętam.
tu żeśmy ciągnikiem manewrowali. Z każdej strony trudno było ją po prostu. I ona dziś się nawet chyba tu wbiła. To był chyba trzynasty, to był czternasty rok, czternasty albo piętnasty.
Ale John Deere'em przyjechaliśmy.
Ciągnik już żeśmy mieli, tak, ten duży.
I, ale też był ładowacz.
Ładowacz był?
Tak mi się wydaje.
Oj, chyba nie było jeszcze ładowacza. Tak mi się zdaje, że ładowacza nie było, Jarek.
No to to trzynasty rok wtedy.
trzynasty rok, no.
Ładne, proste.
Tu, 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 patrz, bułka można. Jak już będzie drzewa brakować, to się bułka zetnie.
Buka jeszcze można chapnąć.
Zobacz.
Czy na lesie można zrobić?
Las jak się ma, to trzeba go też od niego dbać, bo usychają drzewa. Czy da się zarobić? No to, taki zarobek to taki połowiczny, no bo materiał na dach no też swoje kosztuje, no nie ma co.
No da się zrobić, jeśli był zawsze w rodzinie.
Ale też widzisz, widzisz, jeżeli ten las się przekazuje z pokolenia na pokolenie, no przecież, no ja już co tutaj? Widzisz, jeszcze ciebie zostały kilka takich typ. Pamiętam też ojciec chyba ze dwie czy trzy jodeł, jak brat się budował, też były ścięte tutaj. No i tak zostają już coraz mniej, coraz mniej. Gdzieniegdzie jakieś tam nasadzenia się, ale kiedy oni to będą? Krzywe, krzywe. Patrz, następna, zobacz. To drąg, prawda? Za sto lat to ona będzie może taka jak... O, a tu patrz, jaki fajny ten. Patrz, jak się ładnie wije, zobacz. Widziałeś? Patrz. Patrz. Zobacz, natura. To jest zielony ład. To jest natura, o, zobacz. Widziałeś?
<laughs> Chyba że pójdzie w to, na samochód. <laughs> Czy może? No może.
Nie. Znaczy patrz, ty się... Trzeba zawsze patrzeć, w którą stronę ona jest tak troszkę ustawiona. O. No, tak jakby chciała taką iść pomiędzy te. No szkoda by, szkoda, żeby tutaj, wiesz, no najwyżej którejś zadusi, wiesz. Trudno.
No tego może chapnąć.
No, szkoda.
Ty chcesz to później wozikiem ściągnąć jakoś?
No jak się odbierze.
A na ile metrów chcesz ściąć?
Jeszcze nie wiem, ja sobie muszę obliczyć, no.
A to jest to dach, czy na co?
Może coś będzie na dach. No, a we wszystkim w dzisiejszym odcinku ścinane jodły przy budynku. <laughs> Jest budynek, stoi tutaj niedaleko.
Jest, a tam są jodły.
No nie jest tak blisko, ja tam, ja tam żartowałem troszeczkę. A, że tak blisko jest, tak że ja sobie troszeczkę tutaj podostrzę. Fakt faktem, tak powinno się robić, ale wiecie, czy to ma jakieś znaczenie? Czy to się trzy razy pociągnie, czy dwa? Nie ma żadnego znaczenia, wiecie, nikt nie będzie sprawdzał, czy wióra są jednakowe, naprawdę. To jest tak mało znaczące i mało istotne w pilarce, że naprawdę. No najlepiej jak się kupuje nowy ład i najlepiej jak się ostrzy, wiecie, ostrzałką. Tak, to wtedy jest najlepiej. Wtedy jest równo zostrzone. A takiego profesjonalista jak ja, no to można sobie podarować. Czujesz stres?
Co ty?
Panie redaktorze?
Co ty?
Zawsze coś może, słuchaj, pójść nie tak.
Nikomu żadnej szkody nie wyrządzi, tylko się może zawiesić. No. Fachowca oglądałem, jak tam miał też takie trudności z tym, że też zawiesiło mu się na pniaku i tam takie pokazywał taki sposób podrągu. No widzisz, i czasami też się zdarza i pilarzom takim zawodowym, że jest jakieś utrudnienie. No, nie zawsze wszystko jest pięknie. No. Ciekawe, gdzie on tu jedzie do końca? Do końca? Może i tu zawraca. Będziemy uciekamy. I tak się zastanawiam, czy tu czasem nie wykopać dołu. Patrz.
Co, chcesz kamienia postawić, żeby nikt nie jeździł?
A nawet może być miedzą, wiesz? Może być miedzą. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O. Widzisz, tak jakby to jeszcze sosna ta była też w naszym. Tutaj o gdzieś ta miedza. Widzisz, nigdzie nie jest zaznaczone. O tak o, jakby gdzieś taka miedza goniła. O, tutaj. Ale to można wziąć taśmą, nie krokami. Troszkę odjadę tutaj.
dziewięć albo dziesięć, może piętnaście.
Ale powiem ci, że naprawdę nie wiem, coś ojciec mówił, że dziewięć metrów było.
Romka chcesz?
No weź, da szczęście.
Ja wezmę zaklinacza na szczęście. Nigdy nie wiadomo, czy się przyda.
Ten poleci na pewno.
No ten na pewno.
No, ja od może go zetnę. Kurwa, za nisko. Za nisko. To jakaś taka miękka w środku? Nie wiem. Daj siekierę. Ach, kurwa. Zawsze coś musi się pierdolić.
Bo te klina chcesz wyciągnąć teraz, tak?
No.
Aha.
Ładowaczem trzeba przyjechać i popchnąć. Na trzech metrach.
Czym przy... Klina wbijesz głębiej, to co, nie pójdzie?
Nie bardzo. Chciałbym jeden, jeden w drugi, wiesz, wyciągnąć. Tak o kurwa, trzeba było wyżej troszkę, wiesz. Lewarek jeszcze można było włożyć.
No ilu się tam trzyma?
Tu już doszło, no już tylko wywrócić.
Żadnego przecinaka nie masz?
Nie.
No wychodzi.
Jeszcze tego wyciągnął. Bił dwa w tę stronę. Uff.
O, idzie, idzie. O, widać. Widać, jak się rusza fajnie. No, przygina je. Oj, biedny Romek. Już się odgina. No, przełam się. No na pewno tutaj nie poleci w bok, w tył ani nic, tylko musi się przełamać. Dobrze, wiatru nie ma. Klinów grubszych brakuje. Aha, on się zsunął.
No nie chcę lecieć, kurwa.
Zjechał. I stoi.
Co?
Stoi!
Stoi. O. Pociągnij pojechać.
To popchasz go u góry?
No.
A nie odbije ci?
Nie powinien.
Brakowało grubszych klinów.
No. No nie powinien się przyważyć w tę stronę, prawda?
No, żeby na cienie poleciał.
No właśnie. Pociągnikiem przyjadę, a ty bądź tutaj pilnuj, żeby tutaj nikt nie wszedł. Nikt nie wszedł, wiesz?
Mhm.
Jak tam coś się ruszyło?
Nic. Myślę, że to jest dobry sposób, a on, on się nie ześliźnie bardziej i pójdzie.
Może się, może się ześliznąć.
No, żeby nie poleciał na ciebie. Bo jest tak trochę dupnie.
On tutaj się zeprze na tym, patrz, tu.
A, czyli nawet jeśli będzie...
No, no. On się nie ześlizgnie, bo on ma tu pod skosem, widzisz?
A nie chciałeś tutaj bardziej lewarkiem jakoś podnieść tę, tę stronę? Żeby przewalić go?
A czego? Nie, ja myślę, że się powinno udać.
Sobie drzwi otwórz, będziesz wyskakiwał. Ciężko, widzisz coś?
Nie bardzo, wiesz, mało widzę, ale dobra, spróbuję, no.
Pamiętajcie, nie naśladujcie nas. Jesteśmy w prywatnym lesie. Troszeczkę zabawa w kaskaderów, no nie wiem, może to nas nie pierdyknie na nas, zobaczymy. <laughs> Patrzcie, jak się przykrzywiło w prawidłową stronę, a nie chce iść dalej. No. Dobra, idzie, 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 idzie. Bardzo dobrze, tak miało być. <laughs> No.
Fu! Kuźwa mać.
<laughs> Kuźwa, ile to stresu, ja pierdzielę. Zobaczmy, co, co się stało, co nie poszło, to, co poszło nie tak, jakie popełniłem błędy. Patrz, ona dziurę, dziurę ma w środku, kuźwa, widziałeś? Czy to do końca takie gówno? Ale jaja, chodź zobaczymy tam, gdzie ten. Najwyżej będziemy cięli stąd, wiesz? Z tej strony. Powiem ci co, ładowacz nie działa. Muszę zobaczyć do tego, roz tego.
Może linki znów.
Może linki się popuściły, tylko opada ciężarem.
Tak, to jest czubeczek. No.
Czasami może być to, że ten cały pierwszy kloc pójdzie kan dupę rozbić, wiesz? No i widzisz, niby jodła. No ciekawe jak ta w środku jest ten. Może też pusta. Tutaj sobie poćwiartujemy. Wiesz, to wszystko poodsuwa się. Po niedzieli przyjdzie leśniczy, odbije to tak. Ale to on może być, o wiesz, on może w kawałkach być, już pocięty, może poobrabiane wszystko. To nie przeszkadza.
Jakie widzisz tu problemy? Błędy, jakie dostrzegasz?
Jakie błędy zrobiłem? Za mocno tutaj wciąłem, bo tutaj musi być mm, wcięcie mu dotąd, prawda? A tutaj musi się trzymać, wiesz? Tutaj się musi trzymać. Tak bardzo z kosem poszedłem tutaj, bo ja to zrobiłem y, drugie wcięcie. Także tutaj trzeba, tu patrzeć, żeby tu prosto było. O. No i oczywiście klin. Trzeba jeszcze ze dwa kliny takie, bo wiesz, ja ciąłem.
Grubsze, nie? Bo wiesz, przy tym pierwszym...
Pamiętasz? Pamiętasz jak ja mówiłem? Coś chyba letko idzie. No nagrało się to?
Pamiętam.
Nagrało się? Zakamerowałeś to? Normalnie czułem piłę, że coś jest w środku nie tak, wiesz? No i wyszło sidło z wora.
Ten pierwsze nacięcie było dobre.
Ten, pierwsze cięcie było dobrze, nie należy, bo ona się tu zsunęło, ale dobrze, że się zsunęło. Także tu się zaparło tu, w tym miejscu i można było go po prostu prze, przerzucić, no.
Jeśli nie czujecie na siłach, to nie ma co ścinać
Nie, nie, powiem ci tak, no na pewno tego, tego no, nie będę ścinał, to sto procent. To wiesz, tu trzeba linę, tu trzeba jakiegoś alpinistycznego tego człowieka tutaj.
człowieka.
Tu musi linę, pociągnąć linę tam w tę stronę, żeby to ukierunkować, to nie jest takie proste, no.
Mhm.
Chociaż już też już to pod, miałem pod czapką, czapka mu krótka. <laughs> No i tak to jest, no ale powiem, powiem szczerze, że no trzeba podejmować pewne takie wyzwania przed człowiekiem stoją. To nie sztuka zawsze nic nie robić, siedzieć, patrzeć, miąchać w jajach, no i oglądać się na YouTubie.
Gdybyś przyjechał trzydziestką surem, to byś nie musiał używać.
No trzydziestka z turem to by to pierdnęła. Wiesz, nie miałem jak tu wjechać, bo myślałem, że wiesz, ładowaczem wysiłkowo, wiesz, hydrauliczny, a tu widzę chyba linka się odpięła. On tak właśnie ten joystick tak dziwnie le, ten jest. Jego trzeba podkręcać, bo on chyba tak do końca nie działa. No trzeba zobaczyć do tego joysticka, co tam się dzieje. Ta joda była nachylona po pewnym, ona już miała pewien stopień nachylenia, wiesz. Tam tylko brakowało dotknąć, patrz, patrz jak to, to i tutaj jest. Pamiętasz tamtę jodłę? Tam też brakowało dotknąć.
Tak samo. No.
Tam brakowało też dotknąć, tak samo i tutaj.
Tam brak, wtedy brakowało klinów, teraz co kliny, tego za mało.
Mało klinów, no. Trzeba jeszcze chyba ze trzy.
Trzeba więcej.
Ja jeszcze wziąłem taki duży metalowy, wiesz co? Tutaj mu muśniesz piło, prawda? To nic się nie dzieje, a tu muśniesz to piło.
To się nic nie dzieje. No.
No ale też trzeba w razie jakichś takich tych... No zadziwiło mi to. Szkoda po prostu.
Nie wiem, jak ten głęboko klocek jest tak zainfekowany tą, tą martwicą. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Tutaj jakiś bolak jest, wiesz? Patrz, tutaj. Takie pięćdziesiąt centymetrów bolaka. I tutaj można wymierzyć na przykład. Nie wiem, no ile tutaj mamy. Nam trzeba, pasowałoby nam do tych takich, do szopy, krokwie takie. Tam, gdzie będziemy zmieniać, wiesz, dach. cztery, o pięć, o widzisz. I tu już do pięć. A tutaj coś może na dwa metry. Raz, dwa, no nie wiem, no. Cztery, pięć, tu sześć metrów można jednym, a to nie trzeba nam. Może po trzy metry wrzucimy takie klocki, no. Mogę wziąć tego, co tartak ma. Chałupa cała, prawda? Dobra, zbieramy graty. Wiesz co, ja nawet od, od razu myślałem ciągnikiem przyjechać. Wiesz, ja tak miałem takie dziwne przeczucie, wiesz? Żeby to przyjechać od razu ciągnikiem, ale tak, a dobra, a samochodem będzie prędzej, wiesz, szybciej tego. Jeden jeszcze klin, taki ten czerwony i już by było gitara. No, nie trzeba było nic. Jeden klin. Nie trzeba było wtedy nacinać, nie trzeba było nic.
No to nacinanie dużo napsuło.
Ja myślałem, że wiesz, jak się, jak się natnie, jak to nadetnę, to ona szybciej się przyłoży.
To wygląda.
Bo wiesz, byłoby takie ryzyko, jakby się całkiem zsunęło tu, prawda? No i wtedy
No i za ciebie.
i na mnie, tak, tak, ale wiesz, ja wszystko obliczam. No słuchajcie, trzeba.
No i po John Deere by było.
A tam z John Deere.
Janie Jeleniu. Jan Jeleń.
Tak się zastanawiam, którędy by ją uciekał, kurde.
Avantem trzeba było przyjechać. Czekaj, ja ci Avanta pokażę jednego.
No, też się przewróci, widzisz.
Engine start, no problem. Five minute. Tidin, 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 problem, engine kaput.
Muszę sobie waleriankę wypić pewną. Zawsze mi tutaj, ta działka mnie zaskakuje z tymi jodłami, zawsze. Ale wiecie, i sosnę też czasami nieporadnie potrafi ściąć, no. Ale trzeba, wiecie, trzeba się uczyć, trzeba uczyć, wiecie, bo tak jak przyjdzie czas, że nie będzie komuś ściąć drzewy, to tylko się przyjdzie rozpłakać. Także do następnego.